Przedstaw się i wyjdę. Powiedz mi, kto mnie wyrzuca z kościoła? Kto? No kto? Dla tych, którzy nie wiedzą, jestem prawnikiem, specjalistą od prawa konstytucyjnego, od praw człowieka, od wolności religii, od wolności wyznania. E, ja wyznaję moją religię, czyli majkelizm. Majkelizm się opiera na miłości, wolności, pokoju, szacunku, równości, solidarności, braterstwie i otwartym umyśle. Ja będę Michael pierwszy, y, będę cesarzem, tak? Będę cesarzem... Y, y... Gościu, co ty robisz?
Co to jest za zachowanie w kościele?
Ale co ty robisz? Kim ty jesteś?
To jest dom Boży, proszę się tu zachowywać.
Dobrze, Bóg jest we mnie też. Ciu.
Proszę wyjść z kościoła.
Nie dotykaj mnie, jestem u siebie, rozumiesz?
Proszę wyjść z kościoła.
Dlaczego? Pytam dlaczego.
Bo to jest dom Boży.
I co? No ja jestem też Bogiem, ty jesteś Bogiem. No. Jaki masz problem?
Proszę mi wyjść z kościoła.
A to jest twoja własność? Ten kościół? Kim ty jesteś? Nawet się nie masz odwagi przedstawić. Ja jestem Michał Jabłoński. Mam jaja, mam dowód osobisty.
Rozumiesz odpowiednio, wiesz?
Czyli jak?
Proszę wyjść to i wyjść stąd.
Czemu mnie pchałeś na ziemię?
Sam, sam się przewróciłeś.
Sam się przewróciłem. No dobra, skoro się sam przewróciłem, to już mnie nie dotkniesz, nie?